Wychowujecie również e, dwójkę już prawie że dorosłych synów, ale jednak to są dzieci, młodzież. Czy dopuszczasz również noszenie biżuterii przez tak młode osoby?
Oczywiście, generalnie ja jestem zdania, że dopóki nie obraża się kogoś, tak, nie krzywdzi się czyichś uczuć, to, to jak najbardziej i nie widzę w tym nic złego. Jeżeli ja sam dość wcześnie i młodo zaczynałem nosić jakieś rzemyki, koraliki i tak dalej, często uważałem, że są to moje amulety, przynoszą mi szczęście. No takie sobie robiłem wizję w głowie. Kiedyś pamiętam, jak grałem na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące drugim roku i sędzia kazał mi ściągnąć moje koraliki, których nie ściągałem nigdy, więc musiałem je odciąć, tam musiałem się gdzieś ukrywać przed nim, żeby w końcu wpuścił mnie na boisko z tymi koralikami, bo wierzyłem gdzieś w swojej głowie, że jak je to zrobię, to, to będzie fatum i to przyniesie mi nieszczęście. Więc jeżeli ktoś ma swoje takie e, przyzwyczajenia czy, czy, czy swoje przesądy, to jak najbardziej to szanuję i tutaj wiek naprawdę nie gra żadnej roli.